3 litry ma Audi A1? Ale co 3 litry? 3 litry te Audi A1? Silnik? 3, no. 3 litry? Ale że pojemności? A 1? No. no niemożliwe. A1, no. No, niemożliwe. Nie. Muszę się pomylić. Chyba, że chyba na Audi A1 jeździ No właśnie, bo no młody że... Ale wypasiony, a jaki miał silnik? Nie, 3.0 to za dużo, nie miał No ale zobacz, no to zaraz minie, to zobacz, ale kto ma tam oznaczenie, nie? A co, że na klapie ma napisane 3.0, no to zwolnij trochę może Bo cię goś nie przekonie, chyba, chyba nie może mieć 3.0 Ma to kurwa 30 t ciszę? co ma 30 to jest 3 litry kurwa TPS czy tam TP jak co to miało 30 t co? Yeah.